Witajcie, z tej strony Tomek Drabik, zwany także Quazem, a to jest pierwszy odcinek programu, który żenująco nazywa się Quazem i Mieczem i który będzie pokazywał gierki, które w jakiś sposób fajnie rozwiązały mechanikę walki orężem, białą bronią, yy, które nie ograniczają się tylko do serii jakichś kombosów, ataków prostych i tym podobnych rzeczy. Chciałem zacząć od Bushido Blade wydanego na PlayStation pierwsze. Niestety gra jest właściwie nie do dostania w żaden sposób, jeżeli nie ma się w tej chwili pierwszego PlayStation i tej gry po prostu. Jest ona gdzieś tam dostępna na P S N-ie w Japonii bodajże, ale niestety no, nie jesteśmy w Japonii, więc niestety, niestety no nie udało mi się jej dorwać. Więc zaczynamy od Die by the Sword, gierki, która wyszła w dziewięćdziesiątym ósmym roku i stworzyło ją Treyarch, firma, którą być może kojarzycie z paru odsłon Spider-Manów, które miały całkiem fajne bujanie się na linie, a także ostatnich kilku Call of Duty. Nie wszystkich, niektórych, pojedynczych. Die by the Sword jest gierką yy, już dosyć starą, no bo to jednak piętnaście lat. Yy, ja w tej chwili gram tutaj z takim dziwnym modem w nią, yy, on się nazywa Extended czy coś takiego, który pozwala ją uruchomić w trybie akcelerowanym, gdyż bez tego ciężko byłoby to nagrać. Ale może tak, przejdźmy sobie do gry. Zacznę od początku w ogóle. Dajemy naszej postaci może tak, o, nazwiemy mu Kwazar, jakieś imię i zaczynamy grę na podstawowym poziomie trudności. To jest gra, która y, niszczy gracza. Tak, no na początku mam jakieś intro, które y, szczerze mówiąc y, jest zawiązaniem fabuły, jest ono wyjątkowo żałosne i idiotyczne. Y, I właściwie zaczyna się od tego, że nasz główny bohater siedzi sobie z jakąś swoją dziewczyną, która ma na sobie, tutaj koboldy się zbliżają, on sobie siedzi z nią, ona ma ewidentnie na sobie jeden z tych takich typowych ubrań ze świata fantasy, czyli cyckonosz z metalu. Na pewno jest jej bardzo wygodnie i ciepło. Więc tak, nie wiem, kto wymyślił, że można by bieliznę robić z metalu, to jest i zupełnie idiotyczne, ale nieważne. Tak, tutaj oczywiście jakiś kobold wyskoczył, o, jestem irytujący, ależ ta grafika z tamtych lat po prostu jest piękna. Ha! On jest w ogóle takim rycerzem, główny bohater jest takim rycerzem, który mi się strasznie kojarzy z czarnym rycerzem z Monty Pythona. I, da, rzuca się do boju, obetną mu nogę, a on haha, to tylko zdraśnięcie. No i tak, inne koboldy porwały mu kobietę i on... Majla, gdzie jesteś? Maja, przepraszam, Maja. I biegnie na ratunek jej. Do jakiejś tam jaskini, oni ją zaciągnęli, on tam wbiega, zawali się za nim ta jaskinia. Dobra, nie oglądajmy tego do końca, bo to jest nudne. Tak wygląda gra. I tak wygląda lepiej niż w oryginale wyglądała. I teraz na czym się opiera rozgrywka? Na tym, że myszą, znaczy tu są różne sposoby sterowania, ale myszą można poruszać mieczem. Kiedy przesunę sobie mysz w prawo, w lewo, do góry, do dołu, można dowolnie nim wymachiwać. Można go też schować.
I wtedy wymachujemy ręką, aczkolwiek to akurat nie za wiele daje. Wyjmijmy z powrotem miecz. Można też umieszczać broń, prawda, w pozycji do parowania, naciskając lewy przycisk myszy. Bo jak weźmiemy w dół, to wtedy on tak ustawia broń. I właściwie na tym opiera się mechanika walki. Można też skakać. Co jest dosyć zabawne, to to, że przycisk do skakania sprawia, że najpierw gość kuca. Dopiero jak puścimy przycisk, to skacze. To taki przycisk do zginania i prostowania kolan, można by powiedzieć. Ale dobra, zobaczmy, jak to wygląda w praktyce, jak wygląda walka. Ustawię sobie... Koboldy próbują zamknąć. A, udało mu się zamknąć, dobra. I teraz tak, tu widzicie, jak bardzo kalecki jest model. To jest takie wymachiwanie dzikie w powietrzu. Coś czuję, że to się może źle skończyć. Jak na razie on mnie trafia. Sterowanie jest przepotwornie toporne. Tak, można też robić uskoki, dwa razy naciskając w bok. Są, są uniki w bok. Mógłbym go wreszcie trafić. No, ha, oni się zakrwawiają i można też odcinać kończyny w tej grze. Na szczęście w tej grze umożliwili zmianę stopnia trudności w trakcie grania, bo to jeszcze... O, nawet obciąłem mu głowę, ale pięknie. Co jest bardzo fajne, nie wiem, czy to mi się uda tutaj. Można podnosić na przykład tę głowę i nią machać, można kogoś zdzielić głową. Idiotyczne, ale takie przyjemne, dobra. Przełączymy dźwignię. Czym się przełączało dźwignię? Boże, a dobra, po prostu lewym przyciskiem myszy, dobra, okej. Atakiem. To nam podnosi, właśnie, bo tu jeszcze ciała można było przeszukiwać.
Ah, a bit of nash.
Niam, niam. Om nom nom. Pobiegniemy dalej, zobaczymy, co tu będzie. A, są tu autosave'y. Widzę, że kolejny przeciwnik. Tu ich będzie chyba ze dwóch.
Let's go.
Generalnie to jest taka trochę gra, w której to się da opanować wbrew pozorom, ale, ale wymaga bardzo dużo ćwiczenia. Jezu, jest ich trzech aż, to nie będzie fajnie. Jeżeli wam się wydaje, że Dark Souls było trudne, to powinniście zagrać w Die by the Sword i zobaczyć, co to jest trudna gra. Opanowanie tutaj tego modelu walki. Właśnie, to jest, jest tak, że tutaj jakby obrażenia opierają się na yy, pędzie, więc jeżeli na przykład robię za wymach, no dobra, tylko że mógłbym się nie zaczepiać o ich broń. A właśnie, tutaj wszystko jest fizyką zrobione. Jeżeli robię wymach i jeszcze obracam się w bok, w daną stronę, to jakby pęd miecza jest większy i obrażenia zadawane tymże mieczem są jeszcze większe. Oczywiście to wcale nie jest łatwiejsze, albo na przykład jak robię uskok w bok i zamachuję, ale go ładnie ściągnąłem w powietrzu. Szkoda, że cały czas jeszcze nie chcą ginąć bydlaki. Zrobię unik.
To jest wściekła gra. To jest trudna gra i na pewno za chwilę zginę. Wiecie, w drugiej potyczce. To nawet w Dark Souls nie jest tak ciężko. Tutaj co prawda kara za śmierć nie jest za duża, no bo są jednak autosave'y prawie co potyczkę. Mimo wszystko przechodzenie tej gry nawet na easy jest straszliwe. I to jest coś, co... Znaczy, jakkolwiek toporna jest ta gra, jakkolwiek machanie tym mieczem to jest jakaś masakra w ogóle i, i wyczucie tego, bo tutaj teoretycznie no, można i głowę obcinać, jak się to dobrze opanuje i tak dalej. Jest tu dużo przeciwników, ale opanowanie tej gry to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo trzeba. I ona jest toporna, ale jest bardzo, że tak powiem, bogata ta rozgrywka. Znaczy w tym sensie, że ona, że ta mechanika nie jest taka prosta. Tutaj są, te bronie się obijają o siebie, e, można parować, można robić uniki, e, na, żeby zmaksymalizować, że tak powiem, obrażenia, które się zadaje, to naprawdę trzeba... No, zaraz mnie naprawdę zabiję, jak tak będę walczył. Ohoho.
You hit like a kobold!
Walczysz jak kobold, krzyczy nasz bohater. No bo to są koboldy, idioto.
Running, you coward! You hit like a kobold!
Właśnie może mi się uda, zanim mnie zabiją jeszcze, podnieść uciętą rękę z toporkiem. Nią też można walczyć. Nie wiem, czy jest to skuteczne. Pewno nie bardzo. Dobra, trzeba jeszcze najpierw wyczuć to machnięcie. Dobra, coś mi nie idzie. Trafianie ich. O, trafiłem. Jak z plaskacza. O, nawet chyba któryś z... Dobra. Jeden skacze na jednej nodze. Nam też może się to zdarzyć. Znaczy ucięta noga. Więc wiecie, porównania do Czarnego Rycerza z Monty Pythona są jak najbardziej na miejscu. A, dobra, wyjmę miecz, bo to jednak chyba... O, dobra, jednego mniej. Drugiego mniej.
Is that all you got?
I trzeciego mniej. Czy jeszcze żyje? Jeszcze żyje. Tylko że już ma deficyt kończyn mocno. Co nie znaczy, że nie może mnie zabić. No. Dobra, przeszukajmy ich, zobaczmy, co mają ze sobą. Klucz. Chlebek. I nic. Dobra, otwieramy drzwi w takim razie. Tu się od razu robi. Tu pamiętam, że jest coś takiego, że jest... A, dobra, damy się złapać w tę pułapkę. Lina. Tu trzeba ugiąć nogi spacją i machać mieczem, żeby się odciąć. O, chyba mnie zabili. Tu chyba w ogóle jakiegoś pierwszego orka czy coś napotkamy. E, dobra, zróbmy load.
Sztuczka, którą tutaj już wyczułem, że można zrobić, to przykucnąć i machać i trzymać miecz nisko. To się powinniśmy od razu odciąć. Może się udać. Ale niekoniecznie musi się udać. Dobra, udało się. No. No i tu się zaczyna ten moment, kiedy już jest, nie jest, nie jest lekko. Myślę, że zamiast pokazywać wam tutaj grę dalej, bo to jest, bo to może się, ja się tu mogę odbijać od tych przeciwników jeszcze sto razy. O, teraz mi się udało od razu odciąć. A ja chyba mam nie za dużo zdrowia, pomimo tego zjedzonego chleba. Na taki atak z wyskoku. Dobra, jak teraz zginę, to pokażę wam coś jeszcze, bo w tej grze jest arena, tryb areny. U, ładne cięcie. O, szybki unik. No dobra, zginąłem. Ok, wychodzimy w takim razie i pokażę wam tryb areny. Tryb areny jest bardzo fajny tutaj. Co za różnica, którą postać, którą stworzyłem. Wybieramy sobie mapkę. Jest... Nie, nie to chciałem zrobić za szybko, ale dobra. Wybieramy sobie mapkę i przeciwnika i po prostu walczymy. Przy czym lawa nie zabija jednym dotknięciem na szczęście. Jak widzicie, nie jestem w tej grze najlepszy. Ale w tę grę naprawdę trzeba byłoby przegrać dużo godzin. Ja to kiedyś w nią przegrałem te godziny, ale to było dawno, dawno temu. W tej chwili z tych doświadczeń już nic nie zostało. A, ładnie wepchnąłem go w ogień. Płoń, płoń świniaku. O! Właśnie, tutaj to jest tak, że można zginąć od jednego ciosu w głowę celnego. Ehm, więc tak, możemy sobie trzech, do trzech przeciwników wybrać. Tych przeciwników jest tutaj całkiem sporo. Ogry, mutanty, jakieś minotaury, koboldy. No jest tego całkiem sporo, więc może zrobię sobie jeszcze tak na sam koniec, żeby wam pokazać. E, są jakieś drużyny, które można im dawać, można im różne bronie dawać. To jest też zależne chyba od postaci, którą wybierzemy. Weźmy coś twardszego, jakiegoś minotaura. O, zobaczmy, jak on tu uzbroja. A, ten nie ma do wyboru broni, dobra. I jeszcze może jakiś, nie wiem, szkielet czy coś. Pokazowo. O, co on tu może mieć? On też może mieć tylko miecz. Tutaj jest map kilka. Zobaczmy sobie, co tu jest. Są jakieś przedziwne rzeczy tak naprawdę. Z różnymi pułapkami. Może zobaczmy Pit of Despair, jak wygląda. I to będzie na koniec tą walkę, bo ją przegram, bo tam minotaury są i wszystko, chociaż oni się też między sobą biją. Ależ nierówny teren.
Jakoś się wszyscy na mnie rzucili. U, już mnie zdążyli przewrócić. Wsiadłem mu na młotek. Oni chyba wszyscy są w jednej drużynie, jednak, znaczy trafiają się przypadkiem. Po prostu jak taki upośledzony, paralityczny człowiek, który macha mieczem. Tak wygląda mniej więcej ta walka. Momentami. Ale da się to naprawdę ogarnąć i opanować. Mam wrażenie, że oni sobie bardziej, mimo że wszyscy atakują mnie, to sobie bardziej krzywdę robią niż... Czy już zginąłem? Jeszcze nie. Teraz zginąłem? Teraz zginąłem. Dobra, wezmę sobie jeszcze, zagram może na tym Lava Pit. To jest normalniejsze trochę, znaczy bardziej można ogarnąć, co się dzieje z tymi przeciwnikami, już niech będzie. A, tak, tu można, okej. O, krótka piłka. Bardzo krótka piłka. Tu można włączyć taką dziką kamerę, która pokazuje, jeszcze wam to pokażę. Kamerę, która sprawia, że oglądamy walkę. O, jak się do nas zbliży przeciwnik, ale to jest totalnie bezużyteczne. Jak widać. Lepiej mieć za pleców, wtedy przynajmniej wiadomo, w jakiej pozycji jest miecz. Aczkolwiek to jest też trudne do wyczucia dosyć. O, będzie chyba krótka piłka. Może jakby się między sobą trochę bili, to bym miał jakieś szanse. Ale jak się wszyscy koncentrują na mnie, to jest krótka piłka. Dobra. Myślę, że to wystarczy jako prezentacja tej gry. W kolejnym odcinku będzie coś troszkę nowszego, ale nie dużo. Myślę, że będę szedł w chronologicznej kolejności wydawania tych gier, które będę omawiał. Więc tak, to było Die by the Sword produkcji Treyarch z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Dzięki za uwagę. Game on!